Siemano, dzisiaj kompleksowo przerobimy sobie całą tylnią taśmę. Zaczynamy sobie od stawu skokowego. Klęczymy sobie jednonóż i mocno napieramy na kolano. Cała stopa przyklejona jest do podłoża, nie podnosimy pięty i maksymalnie wychylamy kolano do przodu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Świetnie, teraz zmieniamy sobie stronę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super. Do następnego ćwiczenia potrzebujemy trochę ściany. Chcemy położyć palce jak najwyżej i postarać się piętą dojść jak najbliżej ściany, tak by czuć mocno rozciąganie łydki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zmieniamy nogę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W następnym ćwiczeniu zginamy nogi w kolanach, opieramy się rękami o ziemię i prostujemy nogi. Tu powinniśmy mocno czuć tył ud. Chcemy wytrzymać w tej pozycji 5-10 sekund i zgiąć nogi tak, żeby chwilkę nasze dwugłowe odpoczęły. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i zginamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i zginamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i zginamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teraz w zależności od tego, jak ustawimy sobie stopy, zaangażujemy troszkę inne części naszych dwugłowych ud. Teraz ta wersja, która bardziej Cię boli, jest dla Ciebie lepsza, bo po prostu tą część dwugłowego uda masz bardziej spiętą. W następnym ćwiczeniu rozciągniemy sobie pośladek. Siedząc na ziemi, chcemy założyć stopę za przeciwne kolano i pchać nogą w dół tak, żeby rozciągać sobie pośladek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Zmieniamy stronę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W następnym ćwiczeniu leżymy na plecach, nakładamy nogi na siebie. Chcemy tutaj mocno czuć tylnią taśmę, a odpoczynkiem będzie zgięcie nóg w kolanach.
1.
Zginamy 2, zginamy 3, zginamy 4, zginamy 5, zginamy 6, zginamy. Następne dwa ćwiczenia są dla osób chętnych, które czuły mało w poprzednim ćwiczeniu. Chcemy wyprostować obie nogi i położyć stopy na podłodze. I teraz możemy przesuwać przód, tył lub w drugiej wersji naprzemiennie zginać jedną nogę w kolanie, a drugą prostować. Świetnie. W kolejnym ćwiczeniu po prostu siadamy sobie na podłodze, łapiemy się za staw skokowy i maksymalnie dociągamy palce u stóp do siebie. Łatwiejsza wersja jest trzymając kostkę, trudniejsza jest trzymając stopę. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zmieniamy sobie nogę na drugą. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie, lekka zmiana, nogę ustawiamy prosto przed sobą i tak samo jak w poprzednim ćwiczeniu łatwiejsza wersja za kostkę, trudniejsza za stopę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zmieniamy nogę na drugą. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Następnie mamy dwie nogi proste i to samo ćwiczenie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Świetnie. W następnym ćwiczeniu klęczymy jednonóż, opieramy się oburącz.
Możemy z boku nogi i nogę mieć w środku. W środku jest trudniej. Teraz samą stopą ruszamy przód, tył. Mocno naciągamy tylną taśmę i mocno ją puszczamy.
1,
2, 3, 4, 5, 6, Zmieniamy jedną stronę na drugą. Możecie czuć lekki dyskomfort, bo może być mała dysproporcja między jedną a drugą stopą.
1, 2,
3, 4, 5, 6. Teraz, jeśli jesteś w stanie, poszerzmy sobie jeszcze zakres, bardziej wejdźmy do szpagatu i wykonujmy dokładnie to samo ćwiczenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zmieniamy sobie nogę. Jak najdalej dacie radę, opierając się. Jeśli jest ciężko, możecie użyć dla rąk jakiegoś podwyższenia, książek, kostek takich gimnastycznych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Super, bardzo Ci dziękuję za wspólną przygodę, za wspólne rozciąganie. Wykonując taki zestaw ćwiczeń, na pewno poczujesz dużą różnicę w zakresie przy tylnych taśmach. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych materiałach. Zostaw coś po sobie, jakiś komentarz, polajkuj, wyślij osobie, która ma problem i do zobaczenia.